Coś wam dzisiaj opowiem. Dzisiaj do drzwi zapukał do mnie oficjalny, określony homoseksualista. Miał nawet taką wizytóweczkę, taką Radek homoseksualista. No i on mnie zapytał: dzień dobry, czy jest pan może gejem? Nie, żyję w szczęśliwym związku z dziewczyną i to od dobrych dwóch lat. No ale zapytał mnie, czy jednak bym nie chciał być gejem. Miał taką fajną broszurę, czekajcie. Gdzie ja miałem broszurę? Okazało się, że jeśli jesteś gejem, to, to dostajesz wyrobioną kartę multisportu, yy, masz zniżki na teatr w każdą środę, masz zniżki, yy, tanie kinowe czwartki, yy, jest jeszcze, jest jeszcze taka fajna zapiska yy, do sklepów yy, spożywczych, że też masz pięcioprocentowy rabat, znaczy chyba jest w Kauflandzie, w Leroy Merlin I, i jeszcze w jednym, ale to jeszcze nie sprawdzałem dokładnie, ale widziałem, że no jest sporo tego, nie? No i też zaczęliśmy rozmawiać sobie o Queen.
Nothing really matters.
No i podpisałem taką umowę, że jestem e, homoseksualistą, dostałem e, kartę multisportu, od razu on miał taką już gotową, miał kartę multisportu. E, no ale pojawił się problem. No bo tutaj dokument podpisany, leci pierwszy tydzień, drugi tydzień. E, no a jak faceci mi się nie podobali, tak dalej mi się nie podobają. Powiesiłem sobie plakat e, Thora z Ragnarok i, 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 i nic. Halo, dzień dobry, bo jest taka sprawa, nie? Bo ja to tą umowę podpisałem, a nie działa, nie? No bo nie wiem właśnie. Aha. Aha. A. No ale... A multisport mogę zatrzymać? Okazało się, że nie mogę zmienić orientacji seksualnej na zawołanie. Prawdziwa tragedia przetoczyła się przez wszystkie szkoły w Polsce, bo okazuje się, że nie tylko będzie prowadzona edukacja seksualna wśród młodzieży, ale również w tej edukacji seksualnej mogą brać udział homoseksualiści. Bój się Boga! L G B T? Nie dość, że niewinne dzieci dowiedzą się, czym jest seks, Kyrie eleison, to jeszcze dowiedzą się, że nie jest niczym złym identyfikować się z inną orientacją niż heteroseksualizm. Bo jak oczywiście wiadomo, polska rodzina to chłopak i dziewczyna. I wiecie co? Powiem wam, że to jest po prostu straszne. Jak ja na to patrzę, to, to, to po prostu naprawdę jest straszne. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy internet, mamy bitcoiny, mamy nowoczesną technologię i, i są ludzie w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu lat, którzy no widzieli nie, nie jedno już w życiu i uważają, że do homoseksualizmu można przekonać za pomocą rozmowy. No ja nie wiem, ja tam nie chcę być homoseksualistą. Ale co ty, Jasiu, opowiadasz? Zobacz sobie, posłuchaj sobie Queenu. Czyli co, teraz mam być homoseksualistą? Tak, musisz zasilić nasze szeregi L G B T. No dobra. Najlepsze jest to, że Trzy czwarte osób, które mówią o tym, że nie akceptują homoseksualistów, że nie akceptują lesbijek, gejów, to nigdy w życiu nie spotkali żadnego zadeklarowanego homoseksualisty, nigdy z nim nie rozmawiali, bo tak jak pytam ludzi, czy znasz kogoś, czy z nim rozmawiałeś, czy masz wśród swoich znajomych kogoś takiego, to od razu słyszę, że nie, bo ja przecież nie jestem pedał. A co, piłkarze to mają tylko znajomych piłkarzy, a piekarze tylko znajomych piekarzy, nie? No i cały czas jest powtarzane, że przez tych sodomitów te biedne dzieci zejdą na złą drogę.
No!
Ale szkoda, że jak wasze dzieci oglądają patostreamerów i grają w gry osiemnaście plus, to już jakoś na złą drogę nie schodzą, nie? Ja wam powiem, że kiedyś, jeszcze w czasach takich, ja wiem, ja dziewiętnaście lat może miałem, to bałem się homoseksualistów. Nie czułem jakiegoś obrzydzenia, nie czułem nienawiści, ale taki, taki jakiś dziwny strach, dlatego że jak miałem dziewiętnaście lat, to dopiero właściwie e, pojechałem na studia do Olsztyna, troszeczkę poznałem, bym powiedział, szerszego świata i bałem się, nie wiem, chyba, chyba że mnie zindoktrynują, że nagle zostanę gejem, że, że coś takiego się dzieje, że wiecie, idziecie do klubu gejowskiego, dostajesz pastylkę homoseksualizmu i teraz nagle myk. Mnie właściwie z homofobii fenomenalnie wyleczyło właśnie spotkanie gejów i lesbijek w klubie dla tak zwanej branży. Pamiętam nawet, że jak wchodziliśmy do środka, to ochroniarz na nas spytał, czy znany nam jest klimat pubu. I wtedy my, że tak, że wiemy, o co chodzi. Ja kompletnie nie kumałem, czy co, że jazz będą puszczać, czy swing, czy o co chodzi. I to było naprawdę niesamowite przeżycie, pamiętam z tych dziewiętnastu lat jak miałem, bo się okazało, że ci geje, te lesbijki to są normalni ludzie. To są inteligentni, wygadani, humorystyczni, dowcipni, spokojni, fajni ludzie. Nikt mnie tam nie indoktrynował, nikt mnie nie przekonywał, nie nagabywał mnie do niczego. Jak zostałem określony, ja powiedziałem, że jestem hetero, to, to byłem sobie właściwie taki rodzynek właściwie i oni, okej, aha. To jest, wiecie, to działa tak właściwie jak, jak dziewczyna powie w knajpie, że jest, ma chłopaka, Okej. Przynajmniej dojrzali faceci się tak zachowują, ale oczywiście troglodyta dalej będzie podbijał, bo przecież facet nie szafa, da się przestawić. I powiem wam, że to jest przerażające, że w dzisiejszych czasach e, w ogóle takie akcje e, propagujące homoseksualizm, pokazujące, że to nie jest nic złego być homoseksualistą, potrafią burzyć aż tak gigantyczne emocje, że w ludziach to się gotuje z tego powodu. I jak ma się potem czuć te dziecko, prawda? Jak ma się czuć ten dwunastolatek, trzynastolatek, który zaczyna czuć, a może ja jednak do tej drugiej strony, może ja jednak jestem w tą drugą orientację.
I co on ma wtedy pomyśleć? Przecież on jest przerażony. Co powiedzą rodzice? Co powiedzą koledzy? Będą się wszyscy ze mnie śmiali. Zamiast podejść do tego jakoś normalnie, to, to musimy nakręcać taką naprawdę pandemię straszną? Ja mam w ogóle takie pytanie do rodziców, którzy tak, tak strasznie się burzą przeciwko edukacji seksualnej, przeciwko homofobii. Ludzie, co jest z wami? Wychowaliście się w średniowieczu, czy o co chodzi? Seks leży po prostu na ulicy. Seks dawno przestał być tematem tabu. Wisłocka była trzydzieści lat temu. I mam wrażenie, że do tej pory nic się nie zmieniło w tym temacie, że dla, dalej dla ludzi temat seksualności swojej, temat seksu to jest jakiś po prostu z kosmosu, a potem jesteśmy zdziwieni, że trzynasto-czternastolatek to się z pornografii uczy o seksie, bo nikt wcześniej nie miał odwagi z nim w ogóle o tym porozmawiać. No ale zaraz, ty się wypowiadasz o homofobii, o edukacji seksualnej, a co jak ten program zobaczą dzieci? Jedenastolatek potrafi być wyzywany od pedałów, dziesięciolatek potrafi być za- wyzywany od pedałów, ośmiolatkowi potrafią założyć y, konto na portalu y, o charakterze seksualnym w ramach żartu. Wake up, ludzie, to się dzieje na naszych oczach właśnie. Nie udawajcie, że dzieciak nie interesuje się seksem. Nie udawajcie, że dzieciak nie interesuje się orientacją seksualną. Porozmawiajmy na ten temat, zanim będzie za późno. I apel ode mnie do każdego młodego człowieka, który boryka się z taką niepewnością, boryka się z brakiem identyfikacji. Posłuchaj mnie uważnie, co teraz ci powiem. Nie ma nic złego w byciu gejem. Nie ma nic złego w byciu lesbijką. Nie ma nic złego w byciu biseksualistą. Nie ma nic złego w byciu sobą. Nie musisz ze sobą walczyć i nie musisz się bać samego siebie. I nie pozwól, żeby mylna ocena osób trzecich zaburzyła twoje poczucie własnej wartości. Możesz być dumny z siebie, możesz czuć się swobodnie. Znajdź ludzi, mamy dwudziesty pierwszy wiek, znajdź ludzi w internecie, którzy mogą z tobą na ten temat porozmawiać. Nie przejmuj się, naprawdę nie przejmuj się tym, co mogą do ciebie powiedzieć inni. Możesz być z siebie dumny, możesz śmiało o sobie mówić. To nie jest naprawdę nic złego. A jeżeli tego jeszcze nie usłyszałeś, to pragnę powiedzieć, jesteś w porządku, naprawdę. A do drugiej strony też mam bardzo ważny komunikat. Nie możesz zarazić się homoseksualizmem. Nie możesz przekonać się nagle do homoseksualizmu, bo gej z tobą porozmawia albo zobaczysz, nie wiem, penisa na nagraniu. To nie jest nic złego być homoseksualistą. I to nie jest nic złego mieć przyjaciela homoseksualistę. Ja teraz dopiero zaczynam rozumieć, dlaczego są te wszystkie plakaty Proud to be gay. I się dziwiliśmy, że co, oni są dumni, epatują tak tą seksualnością. Oni muszą tym epatować, bo muszą pokazać właśnie tym najmłodszym, którzy się boją tego, którzy popadają w depresję, ile mamy prób samobójczych z tego powodu, że to jest okej. Możesz, możesz być gejem, możesz być lesbijką, to jest okej. Z mojej strony to wszystko, kochani, i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.